Siemanko, mimo że pogoda wskazuje na sezon grillowy, to założę się, że spora część z Was mimo wszystko spędza sporo czasu w domowej świątyni wyżerki, czyli oczywiście w kuchni. W związku z tym przygotowaliśmy dla Was dawkę świeżutkich kuchennych patentów, które znacznie uprzyjemnią Wam tę chwilę. Oglądajcie!
Dziś pokażę Wam, jak zrobić prosty gadżet do kuchni, który idealnie nada się na przykład na prezent dla miłośnika win. Będę potrzebował sklejkę, zawiasy, lakier, klej, sznurek oraz bejcę. Zaczynam od wycięcia dwóch fragmentów sklejki o grubości czterech milimetrów. Następnie wyznaczam sześć punktów, w których otwornicą wykonuję otwory. Teraz całość bardzo dokładnie szlifuję i pokrywam jedną warstwą bejcy. Po wyschnięciu papierem ściernym o gradacji tysiąc przecieram każdą ze stron i lakieruję co najmniej trzy razy. Przy pomocy kleju dwuskładnikowego mocuję zawiasy i na rogach wykonuję otwory, po czym przewlekam cienki sznurek, który pełni rolę ogranicznika. Wystarczy się trochę przyłożyć i nawet nieskomplikowany stojak na wino może wyglądać naprawdę fajnie. Gdy zapasy się skończą, zajmuje mało miejsca, no i jak mówiłem wcześniej, idealnie nadaje się na prezent.
Kuchnia nie należy tylko do ludzi. Wiedzą o tym wszyscy, którzy posiadają pieska. Dlatego pokażę Wam ciekawy i praktyczny sposób na zrobienie swego rodzaju jadalni właśnie dla Waszego psiaka. Do mojego pomysłu będę potrzebował drewnianą skrzynkę, dwie metalowe miski, plastikowy pojemnik, bejce i lakier bezbarwny. Taką skrzynkę oczywiście znajdziecie w Castoramie, ale pamiętajcie, aby wybrać wielkość pasującą do Waszego psa. Mały pies, mała skrzynka, duży pies, duża skrzynka. Na początku na górze wyznaczamy miejsca pod otwory na miski. Rysujemy okręgi cyrklem i wycinamy je wyrzynarką. Ja chcę, aby całość była w dwóch kolorach, dlatego górę maluję bejcą, a dół zostawiam bez zmian. Całość oczywiście pokrywam lakierem bezbarwnym, a kiedy wyschnie, to dla lepszego efektu naklejam naklejki. Do środka idzie pojemnik, a na górę idą metalowe miski. Pozostało tylko wsypać karmę do schowka oraz do jednej z misek i gotowe. Po takim przerobieniu drewnianej skrzynki jest miejsce na karmę, na wodę i jest też schowek. Idealny pomysł do kuchni dla każdego posiadacza psiaka.
Kuchnia to istny poligon, na którym trzeba się odnaleźć. Aby to zrobić, warto zaopatrzyć się w różnego rodzaju organizery, które pomogą nam w uporządkowaniu całego tego kuchennego sprzętu. Oto jeden z prostych przykładów. Do jego wykonania będę potrzebował listewkę, obejmy, klej dwuskładnikowy oraz olej do drewna. Zaczynam od obcięcia blaszek w obejmach. Następnie przymierzam obejmy do listewki i odcinam jej nadmiar. Teraz wykonuję olejowanie, a kiedy wszystko wyschnie, przyklejam metalowe elementy przy użyciu kleju dwuskładnikowego. Pozostało już tylko przymocować całość do ściany i włożyć potrzebny sprzęt. Taki prosty organizer to dobry początek do ogarnięcia kuchennego bałaganu. Warto więc wykonać pierwszy krok.
W kuchni bez noży nie da się po prostu pracować. No a najlepsi kucharze wręcz chwalą się swoimi cackami. Dlatego dziś pokażę Wam, jak zrobić magnetyczny uchwyt, który będzie wyglądał nieziemsko i przy tym będzie idealnie eksponował nasze cudeńka. Zobaczcie! Do tego sposobu będę potrzebował deski, lakieru bezbarwnego, magnesów neodymowych oraz kleju. Na początku frezuję deskę od środka, tak aby zrobić miejsce na magnesy. Całość dokładnie szlifuję, aby pozbyć się resztek kory i zadziorów. Teraz wklejam magnesy przy pomocy mocnego dwuskładnikowego kleju. Całość zabezpieczam dwiema warstwami lakieru bezbarwnego i gotowe. Mój magnetyczny uchwyt na noże jest już gotowy i praktycznie pozostało go tylko powiesić na ścianie. No ale to już zrobię u siebie w domu, bo zbyt bardzo podoba mi się ten gadżet, aby go tutaj zostawić.
Ze względu na to, że w chwili obecnej Klamer jedyne co z majsterkowych rzeczy może zrobić, to pomachać ołówkiem i to też nie do końca idealnie, dziś ja przedstawię jego pomysł. Będę potrzebował szufladę, kantówki strugane, płytę H D F, bejce, lakier, klej do drewna i słoiczki. Na początku na kantówkach wymierzam miejsca pod słoiki. Ze względu na to, że potrzebuję zrobić półkola, używam do tego celu otwornicy. Następnie docinam wszystkie elementy w taki sposób, aby wypełnić szufladę i stworzyć przegródki. Nie podam Wam konkretnych wymiarów, ponieważ każdy ma nieco inną szufladę, a przegródki można przecież ustawić po swojemu. Teraz najlepszy moment, ponieważ całość maluję bejcą, a potem pokrywam lakierem. Kiedy wszystkie elementy mam już gotowe, to do dociętej pod wymiar płyty przyklejam kantówki. Pozostało już tylko uzupełnić naszą szufladę słoiczkami z przyprawami. No i proszę, nasza szuflada z przyprawami jest gotowa i nic tutaj w środku nie będzie się merdać ani przemieszczać.
Mamy nadzieję, że dzięki takim kuchennym patentom uda Wam się odkryć nowe smaki i przyjemnie spędzić czas poświęcony na przygotowywaniu posiłków. Pamiętajcie o tym, aby subskrybować kanał Castorama Polska, na którym znajdziecie więcej ciekawych patentów. Sprawdźcie również nasze afterki, aby zobaczyć, jak bawiliśmy się na planie. Do zobaczenia!